Cześć, Jarek Łuczak, firma Abart Wrocław. Dziś chciałbym Wam pokazać zajebisty samochód. Cupra Ateca 2 litry turbo, seryjnie 300 koni z gazem. A później dowiecie się, ile naprawdę ma koni. 2 lata temu Seat wydzielił ze swej marki dodatkową, ekstra sportową markę, czyli Cupra. Do niedawna Cupra to była nazwa dodatkowa do swoich modeli, która oznaczała najbardziej sportową wersję Leona bądź innych wersji, innych modeli Seata. Była Ibiza Cupra, był Leon Cupra, a teraz Cupra jest osobną marką i dzisiaj przedstawiam Wam Atekę, czyli niewielkiego SUV-a z wielkim silnikiem. 2 litry turbo, seryjnie 300 koni. Klient zrobił tu jednak upgrade softu, ma trochę więcej koni, bo 380, o czym przekonaliśmy się podczas jazd próbnych i zaprezentuję Wam w osobnym filmiku. A tutaj stacjonarnie 2 litry turbo, które paliło od 10 do 20 litrów, bo przy tak zwanej jeździe dla fanu pali nawet 20 litrów. Ale klient założył instalację gazową nie dla fanu, a dla oszczędności, bo w ciągu pół roku zrobił 25 tysięcy kilometrów i wydano to całkiem sporą sumę pieniędzy, bo jeździ między Polską, Belgią, Niemcami a Hiszpanią, bo przyjechał do nas, można powiedzieć, z Hiszpanii. Dla zaoszczędzenia sporych sum pieniędzy zamontowaliśmy w tym samochodzie instalację gazową firmy KME typu Nevo Sky Direct, której mózg znajduje się tutaj między akumulatorem a sterownikiem silnika. Instalacja ta dedykowana jest do silników z bezpośrednim wtryskiem benzyny, tak jak właśnie ma to miejsce w przypadku tego bardzo mocnego silnika, który podczas testów na gazie osiągnął na moc 288 kW, czyli 390 koni mechanicznych. Uwierzycie? W tym małym autku, ale małym, ale strasznie mocnym i strasznie szybkim. Widzimy po hamulcach, że służą one do zatrzymywania samochodów, które rozpędzają się do bardzo dużych prędkości. Bardzo okazale wygląda ryjek tego auta, który prezentuje się również bardzo sportowo. Wracając do ekonomii, bo o tym głównie mówimy w naszych filmach. Auto, które paliło między 10 a 12 litrów podczas normalnej jazdy, kosztowało klienta od 60 do 100 zł, w zależności od tego, w jakim kraju tankował, bo tak jak mówiłem, jeździ między Polską, Niemcami, Belgią a Hiszpanią. Teraz auto będzie paliło między 10 a 12 litrów gazu, plus od litra do 2 benzyny, w zależności od tego, czy będzie to trasa i czy miasto, i czy będzie to trasa bardzo szybka, jak potrafi ten samochód jeździć, czy raczej spokojna.
Tyle jeżeli chodzi o komorę silnika, chociaż można byłoby tutaj dodać jeszcze, że silnik ma hydraulicznie regulowane luzy zaworowe i nie musimy się o to martwić w perspektywie kilkuset tysięcy kilometrów. Przejdźmy może do wnętrza. Wnętrze Cupry Ateca prezentuje się bardzo elegancko i bardzo sportowo, oczywiście z logiem Cupry na fotelach. Pełna deska LCD, bezkluczykowy rozruch silnika, automatyczna siedmiobiegowa skrzynia biegów DSG i tutaj wskaźnik mocy, temperatury i ciśnienia w kolektorze ssącym, dzięki któremu wiemy, ile auto osiągnęło, jaką moc osiągnęło. Tutaj nas deska rozdzielcza upomina, że mamy otwartą maskę, a tutaj my dołożyliśmy jeszcze przełącznik benzyna-gaz, który w tej chwili pokazuje, że jest na benzynie, a w tej chwili przełączamy go na gaz i po zaświeceniu się wszystkich kolorowych diodek po prawej stronie będziemy już na zasilaniu o połowę tańszym. Dodatkowo te diody będą nam pokazywały stopień napełnienia zbiornika gazowego, który znajduje się w miejscu koła zapasowego. Właśnie w tej chwili doszło do przełączenia na gaz i po jazdach próbnych zostało nam już tylko 2/3, a właściwie to 3/5 zbiornika gazu, który znajduje się w miejscu koła zapasowego. Elektrycznie otwierana klapa umożliwia nam zobaczyć zbiornik gazu, który znajduje się w bagażniku pod pokrywą, gdzie powinno być teoretycznie koło zapasowe. Zbiornik ma pojemność 45 litrów brutto, co umożliwia zatankowanie między 36 a 38 litrów gazu, co przy takiej normalnej jeździe i spalaniu 12 litrów powinno nam spokojnie starczyć na 300-350 km, co pozwoli klientowi przy ekonomicznej jeździe dojechać z Wrocławia do Berlina. A po przejechaniu tej trasy można podjechać na stację tankowania i zatankować sobie tego taniego paliwa za pośrednictwem wlewu gazu, który znajduje się pod klapką wlewu benzyny. Jest to pełen wlew, nie musimy używać żadnych przejściówek. Oczywiście we Wrocławiu, bo w Berlinie już będziemy musieli użyć końcówki typu ACME. Wszystkich tych, którzy chcieliby kupić sobie taką Cuprę, oczywiście nie żadnego Seata, zapraszam do salonów. Cały czas jest w sprzedaży i jest to naprawdę samochód godny polecenia. Ale jak już kupicie, oczywiście zapraszam do nas na montaż instalacji gazowej, byście mogli jeździć tym samochodem bardzo ekonomicznie. Wszystkich tych, którzy już macie instalacje gazowe w swoich samochodach, zapraszam do nas na przegląd, naprawy, serwisy swoich instalacji gazowych i całych samochodów, bo prowadzimy serwis ogólny, mechaniczny wszystkich samochodów benzynowych. Wszystkich tych, którym spodobał się film, kciuk w górę i zapraszam na nasz kanał częściej. Oczywiście z subskrypcją, byście byli na bieżąco w temacie alternatywnych źródeł zasilania samochodów. Tymczasem na gazie, hej!